Siemano widzowie, dzisiaj będę unboxingował te oto dwie gazetki Star Wars i bym chciał najbardziej tego, tego i tego. Z tych trzech, żeby mi oddał jeden. Zapłaciłem za to 29,99. No to otwieranie. Sekunda. Siup. O, i teraz widzieli, co to jest. Jakie tu są? No. Heroes. Jest! Mamy jednego. A tu? O, statek. Dobrze. Najpierw będzie... Którą będzie? Chcieli tą czy tą? Ja otworzę tą. Nie, tą. Przepraszam. Jak będzie 10 wyświetleń, 10 komentarzy i 5 lajków, to robię drugą część tego. Jest karta. To na koniec. I jest flag. Do kosza. I teraz tak. Tutaj jest ten komiks. I tyle. I jest 16 listopada. To było. To jest stare. Odkładam. Buduję. Tutaj jest jakby co. I piszcie w komentarzu, jeśli chcecie więcej typu takich treści. Za nie wiem ile. Jeszcze mam inny projekt, ale będzie seria chyba unboxingowa. I buduję.
O, jakie to duże, wielkie to jest. Takie. Takie. A ten. Tak? Nie, źle. Tak, tak. Tak. A tu dwa te briki. Tam trochę zejdzie. To jest T. A wiem, co to jest. I to jest limitowana edycja. Fajne mieć takie te. Czy chcecie pokazać wam moją małą tą? Robię tą część. Tu. A tak. To taki klocek. Taki. To jest dobrze i to jest to samo. To i to. To i teraz siup. I teraz skrzydła. I dwa. Jest. Jedno. Drugie. Tak. Tak. Tak, tak. I zapraszam do mojego drugiego kanału. O, jest. Myślałam, że będzie ładniejsze, ale i tak nie jest złe. Teraz drugi komiks odkładamy. Mam tego kita. Szkoda, że mi się z mieczem świetlnym nie trafił. Daję, kładę tam. I to jest gazetka.
To tak, taki ten komiks. Oceniam, że się opłacało. 4 dychy na dwa komiksy bym nie wydał. Bym nie wydał na ten komiks 20 zł, ale na ten z miłą chęcią. I ten. O, to jest stare. Rok temu ten magazyn był. Siup, odkładamy. Teraz to odkładam. Dwie karty takie. Vadera nie mam tylko. Jeśli chcecie więcej takich kategorii filmów, no to poproszę też o donate, jeśli chcecie z unboxingu, będzie link w opisie. Bardzo ładny Imperator. A wiem, czego zapomniałam. Tyk, tyk i siup. Przepiękne są nadruki. I mamy takie o. Tak się prezentują zabawki z tych dwóch gazetek. I bym zakupił na pewno <clears throat> Imperatora, a tego tak średnio. Dla klocków tak, ale dla tego nie jest najgorszy. Oceniam go takie 5 na 10, a tego 10 na 10, bo jest przepiękny. I siemano. Do zobaczenia.